Siemanko, siemanko, z tej strony Kasior, witam was w kolejnym odcinku z Rusta, jest ze mną dzisiaj Grexolt.
Cześć. Yo.
Cześć.
Cześć. Tam lata coś, patrz.
No i, i, i on rozwala. Nieładnie tak.
Mogę.
Ludzie będą płakać. Ty im to tak sobie rozwalasz.
E, tam.
Wiesz co?
Nic się nie dzieje. W sumie. Chodź tam niżej.
Ej!
<laughs> Deszcz.
<laughs> Dobra, idziemy sobie na pustynię pozbierać jakieś fajne rzeczy. Czemu marnujesz strzał?
Mam ich milion.
Dodaj. Mi się dzida zaraz zacznie robić. Co ja takiego tworzę? A, strzał jeszcze. Wow, wilk! Pomóż! Dobra, leży.
Nie, nie będę ci mogł.
E, no.
Może zrobić wilka. Może... A może on też ma uczucia, co?
Nie ma. Bo zaraz nie będzie miał. Już nie ma.
Chodź.
Idę.
No chodź.
Idę.
Chodź. Nie bądź taki.
Idę. Oddaliliśmy się kawałek od domku. Idziemy na pustynię.
O jakieś pięćset metrów. Chodź.
Picet, picet, piciet.
Ale chodź, nie bądź.
Lecę ziomek, ej. Ej no.
W ogóle mam full E Q. Chcesz coś? Nie wiem, na przykład takie rzeczy jak krusz, krusz.
Nie.
Albo klucze od grewula chaty, albo od... O, tego to
Ej, ten dzik nie żyje chyba.
Nie, ej, on tu jeszcze leży? Lol.
<laughs> Ty go zabiłeś?
No.
Czemu go nie zbierasz?
Ponieważ go nie potrzebuję.
Mm. Mm.
Ja się zespełniły kamienia. Jep.
No powiedz mi, gdzie tu widziałeś tyle kamieni i tyle... O, kamienie.
<laughs>
<laughs> Okej.
Jesteś kozak po prostu. To na kamień była też i tam, i tam, i tutaj, i tam była też. Jep.
Już mi się tworzy? Tak, osiemdziesiąt sekund.
Zbieram po dwieście stona na strzała.
Rzuciliśmy się we trójkę na jakiegoś gościa z kałachem i nas zabił. Znaczy myśleliśmy, że nie ma kałacha. Ale nas zabił. No i, i straciłem wszystko.
Oczywiście, że miał kałachę.
Ja już mamy fajny domek, zaraz wam pokażę, tylko przejdziemy całą podróż.
Tylko wyłączę cheaty, no nie? Żebyście nie widzieli.
Nie, nie mów im, dlaczego im powiedziałeś. Czemu to zrobiłeś?
Mogę.
Zły. No, więc zaraz wrócimy do domu. Ej, ale fajny domek.
<laughs> Jezus.
Mm, szkoda.
Twoja strzała spada. Łapią.
Uff, takie bomby.
Ty, no fajny domek.
Jakiś, jakąś drewnianą część potrzebuję.
<laughs>
Ej, to są spajki w środku, lol.
Tak? No.
No. W sumie możemy tutaj pobiec, tylko zobaczymy, czy są kamienie, jeśli nie ma, to pójdziemy wzdłuż.
Beczki, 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 beczki.
To beczki to wiesz, normalnie po drodze się jakoś znajduje. Jak się chwilę biega.
A z czego najczęściej wypadają receptury?
Z beczek. <laughs>
O. Z tych dużych skrzyń chyba też.
Możliwe. Dobra, tam są kolejne złoża.
Mam już dzidę.
Tutaj chyba na dole też są złoża.
Już mam.
Się wydaje, tak.
Dobra. No to bierzemy, bierzemy.
Więc jak tu kolejne, tu tam. No mówiłem, że na pustyni tego dużo się Tu jest od groma.
Jezus Maria, ile tego tu jest. To po kolei dawaj wszystko. Jak mi się skończy kill-off, to wracamy.
Jep. Już sobie zacznę zrobić. A, nie mam metal fragmentów. To sobie zacznę robić.
Jakaś receptura na kill-off, czy na coś takiego. Na siekierkę lepszą by się przydało. Na jakąś broń.
Wszystko zależy od twojego farta.
No.
I boom.
Tego najpierw beczki by się przydało.
No to po drodze się beczki znajduje. W ogóle biegałem, to to na tego.
Mhm.
Tylko trzeba jakoś chyba zacząć biegać, bo po prostu się nie będę tak się spełnić w jednym miejscu. Musisz biegać.
A ty masz ten lepszy kill-off.
To metalowe.
Mhm. A ty masz mm, pickaxe czy salvage?
Nie, Salvage'a gdzieś w ogóle zgubiłem. Albo zostawiłem.
No on jest chyba słabszy niż pickaxe.
Właśnie e, Salvage no, szybciej bije niż ten metalowy.
Ale mniej zbiera.
No po sto siedemdziesiąt, a ten, a ten czasami po dwieście, ale na przykład teraz nim to zbieram po, po, po sto dwadzieścia cztery.
Mhm.
Wcześniej jakoś nim zbierałem.
Ja wczoraj po dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści.
No, ale no, no też właśnie przed chwilą tyle zbierałem.
Może inny minerał.
Właśnie nie wiem. W sumie może...
A więc jakbyście pytali, gdzie są kamienie i beczki, to na pustyni najczęściej. O Jezu, ile tego tam jest? A nie, to krzaki. Okej.
Co?
Nic, nic.
Tam dalej już znowu widzę kolejne złoża.
To są złoża, nie? Krzaki?
Nie, tam dalej są
Krzaki.
krzaki też, ale hop.
<laughs>
Jest tam coś na bank, na pewno tam coś będzie. Szukaj na przykład za kamieniami, czy czasami są te beczki.
Mhm.
Też sobie leżą, albo się chowają za tobą, żeby, żebyś ich tylko nie widział.
Okej.
Na przykład teraz za sześćdziesiąt zebrałem coś.
Mhm.
Jep. Ej. Uderzyłem w powietrze.
O nie, jesteś taki zły.
To powinien jeszcze tylko skille dodać, że czym szybciej bijesz, te punkty ci tylko dodajesz, expa jest i kurde, te grałoby epicka.
No, no. Strange. No.
Celność z łuku, w ogóle.
Mhm. Mniejsza, wiesz, że ci mniejszy rozrzut, że nie machać tak ekranem podczas celowania na przykład.
Siła. Szyb, no szybkość biegania, żeby była.
No.
Też było, będzie dobre. Tutaj gram chór i
Sprint, że wiesz, męczysz się.
w sumie też mógłby być. I to, o, widzisz?
O, tam są kamienie. Nie, dobra, za dużo tych kamieni jest.
Tylko czekaj.
Potem sobie tu przyjdziemy.
Szybecz... Nie, kurde, myślałem, że tam beczka już nie. Czekaj. Mała beczka, mały kamień. Tu między kamieniami powinno być.
A co, w takich miejscach poukrywane? No co ty?
No serio. Tylko musimy chwilę pobiegać, żeby się zaczęły respić.
Spoko.
Ale pobiegniemy, za... nie będziemy tam biec w dół, chociaż tam, tam na dole jedną, jedną beczkę wcześniej znalazłem.
Mhm.
Pobiegniemy tutaj wzdłuż tej wyspy, między tamte kamienie. Kamieniołomy. Ale na przykład tutaj się o wiele... No tutaj już widzę jedną beczkę. Drugą widzę.
Aha, widzę, widzę.
Są, widzę już dwie na pewno. I patrzę czasami za tymi krzakami, czy nie ma beczek, bo też tak mogą się pojawiać.
Okej.
Op. Beczki, beczki są spoko, bo przynajmniej masz jeszcze jakiś cel.
No.
Żeby pozbierać te beczki. Tam jest, ty bierzesz tą beczkę, ja idę po tamtą beczkę, która była pusta?
Aha, pusto.
A, nie miałeś farta. A gdzie jest tam ta beczka? Tam, dobra. Coś mi się daje, że tam w jednym krzaku była ta beczka.
<laughs>
Co to wypadło? Small wooden sign. E, to...
Tadam.
Co, narysowałeś coś?
Tak napisałem, byłem tu kasior.
Eee. Tak się nie pisze.
Jak to nie? O, szafa kogoś. Jakieś beczki? Nie widzę.
W ogóle z daleka wszystko fajnie widać. Wchodzisz na jakąś górkę czy coś i potem się rozglądasz i wszędzie są beczki.
Ty, miner... Jak ja stąd wyjdę? Tamtędy, dobra. Minerały w takim dziwnym miejscu.
To się wszędzie respią.
Pomiędzy skałami.
Jeśli chodzi o pustynię, to tylko się tutaj dziwnie się fajnie respi wszystko.
No właśnie widzę. O, beczka.
Ja.
I receptura. No pusta.
<laughs> Nie masz w ogóle...
Co jest?
O, kolejna beczka.
O, niedźwiedź.
Uuu, jakieś trzy rzeczy wypadły. Jak tam, jak łukiem trafiłem.
O, mi zero. Znowu zero, a tobie trzy.
Bandaż, can of tuna. Bo ja łukiem. Trzeba różnymi sposobami.
<laughs> Mhm.
No, nie było.
Już cię zgubiłem.
W sumie jesteś gdzieś... Czekaj. Tu. Biegnij ciągle do przodu.
Skręcić mam? Aha.
Nie, stój po prostu w miejscu.
No miałem biec.
Znaczy stój teraz.
Czekaj, bo robię kółeczko tu jeszcze.
Bo, bo myślałem, że jesteś zwrócony do mnie. I, o, i teraz w sumie możesz biec. W tą stronę, w którą jesteś.
Kuń.
Też widzę kunia.
Widzę kunie.
A jak wybiegłeś.
Kurde.
Co do niego strzelasz? Moja strzała.
Nie. Biedny konik. Trochę plastikowy, ale okej.
Chyba widzę kolejną beczkę tam daleko, daleko. A trzeba jeszcze tylko tutaj posprawdzać. Ciekawe, czy tą, czy tą wyrzutnią rakiet dałoby się te całe złoża niszczyć. To byłoby fajnie, tak i, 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 i cały kamień zbierać.
I wszystko zbierasz. No może.
W sumie to by było nawet niezłe.
Chyba by się nie opłacało.
Ale co by się nie opłacało? Zużywać ten rakiet na to?
No.
E. No, no bo na co byś to niby zużył? Na jakiś budonek czy coś? Nie wiem.
Nie, żeby trafić kolesia w łeb.
<laughs> Kuźwa, biegnie jeden koleś.
<laughs>
A mam tą jedną rakietę, zużyję na niego. I jeszcze nie trafiasz.
Tak.
To byłby, to byłby twój interes życia.
O, widzę bekę.
Też widzę, mam bekę z niej.
<laughs>
Beka z beczki, lol. Łuk wypadł. Eee. Chcesz łuk?
Nie chcę.
Wooden arrow i wooden arrow. Arrow. To jeszcze jedna była beczka gdzieś tutaj.
O lol, jakie budowle.
Takie heheszkowacie.
Hehe. Hehe, szkowate.
Gdzieś tu była beczka, też się rozglądaj.
Mhm.
Na bank musiała być gdzieś tu. Mam, a co? Potrzebujesz teraz mocno?
Mm, tu nie ma.
Mama?
Czy jakieś śpiwory?
Mam, zaraz się dam. To mam dla ciebie misję.
Pustynia.
Z tyłu komputera masz odłączyć tą kartę dźwiękową i podłączyć mi mikrofon pod z tyłu komputera.
<laughs>
Odłącz tą kartę i od tej karty odłącz mikrofon i ten mikrofon podłącz mi pod czerwone kółeczko z tyłu obudowy. Gdzie, gdzie ty uciekłeś?
Strzelają do mnie, strzelają.
Uciekaj stamtąd, bo ty jesteś tam.
Strzelają. Szybko.
Halo. Dobrze, dobrze.
Słabo cię słychać.
Będzie pewnie szumiało, no nie?
Nie, troszeczkę.
Tamta karta dźwiękowa lepsza.
Hold fire.
Gdzieś karta dźwiękowa za trzy złote lepsza, no, no spoko.
No.
Spoko. Chyba muszę sobie ich w końcu zamówić. Z trzy takie. Jeszcze potem do obudowy. Gdzie ty kurde, kurczę w ogóle gdzie ta mapa jest tu? Szukałem beczek.
H, h, h.
Ty jesteś... A, ty jesteś za mną.
<laughs>
Tu jesteś. To ty z ty?
H, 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 ale ja śmieszny, h, h.
No, nie no, siema. Kasiory.
Ciu.
Widzę kasiory.
A ja uważaj, bo z tamtego budynku metalowego strzelali.
Mam tego?
Mhm. Tylko nie z łuku, tylko tak trochę ze snajperki. Tylko taktyczkę.
Dobra, zniszczę ich. Dobra, uciekamy z tego miejsca. Jakiś tak... Ciekawe. Jolo, znam cię. Ha, widzisz.
<laughs>
Jeśli chodzi o Rasta, to wszyscy ciebie znają. Każdy raz Rustowicz.
I w łeb. Nie, dobra, nie mam cela. I gdzie te beczuszki?
Trzeba szukać. Wtedy akurat dwie leżały obok siebie. Już nie wiem, wcześniej też biegałem. Szybko się pojawiały. Tutaj w tym lesie też się mogą pojawić, albo za tym lasem dokładnie. Tak wyczuwam te beczki, bo tylko już tędy też biegłem wtedy. No i chyba znalazłem. O, kant oka mi się obiła. Beczka. Tylko nie biegnij dosłownie jakby za mną, możesz gdzieś skręcić sobie. A, ej. Nie roz...
Dobra, bo mnie ten czat rozprasza.
Dobra. Jakaś mocna beczka. Coś, coś tu musi być, bo z łuku nie chcę zejść. I to jest... Large Medkit. Jej. Spoko. No to...
Mm, dobra.
To mogę dropnąć, to mogę założyć.
Gdzie ty jesteś, bo ja w las wszedłem.
Yy...
To bardzo ładne baobaby są, takie prawie.
Czekaj, stój teraz.
Czekaj, bo zbieram, zbieram, zbieram. O, teraz.
Yy, już zaraz po ciebie podbiegnę. Gdzieś tutaj obok mnie stoisz. Widzisz konia?
Nie, zbieram drewno.
Słyszę, zbierają drewna chyba. A nie, to nie.
Mm.
To ty tu jesteś tu. Ej. Gdzie ty? A tu jesteś, chodź, hop.
Mhm. Co jest zbiór?
Zjem sobie can of tuna.
No i jeszcze jedno.
Chodź.
No już.
Znaczy strzelę, to zobaczymy, jaki miecz kozak.
Dobra.
Jakiś baniaka wyrwał.
No dawaj, strzelaj.
Tak? Dobra, kurde.
Kozaku, no dawaj.
No dawaj, kurde. Przymierzę, leciutko do góry. <laughs> Obiło ci się o drewno.
No dawaj, dawaj, traf. Nie trafisz.
Gdzie ty jesteś?
No, dawaj.
No trafiłem cię już.
Nie.
No, trafiłem cię. No znowu ci trafiłem, teraz w głowę.
Nie, nie.
No tak, no jak, jak, jak jesteśmy w klanie, to ciebie na pewno nie trafię.
Nie, nie trafiłeś, nie. Nie. Ciii, zbieram twoje strzały, nie trafiłeś. <laughs>
Kurde, łapię się w powietrzu, to by było dobre.
No. O, tu jest fajne miejsce, taka oaza jak w Metinie.
Tu był... No super.
Szkoda, że wody nie ma.
Eh, woda. Woda jest dla słabych. Dobra, idziemy. <clears throat> Idziemy trochę ten. Rozglądaj się, bo tu często gdzieś za czymś mogą być beczki, których ty nie widzisz. A tam mogą być receptury, których ty nie masz.
To Fata Morgana.
Nie posiadasz.
Mm. Czym, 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 czym.
Ten Mike.
Czym, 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 czym.
Pam, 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 pam. Gdzie to jest?
Pam, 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 pam. Kurde, nie wiem ile już nagrywamy.
pięć minut.
Pięć.
dziesięć, piętnaście. Uuu.
Dobra, do, do tego, tego i okej.
Beczka? Czy domek, domek? Gdzie jesteśmy? Tutaj, dobra. To, ty, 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 ty.
Mhm.
Czekaj.
Plum.
Beczka. Tu musi być beczka.
Beczka, widzę, widzę.
Musi być beczka. Ja gram w okienku, więc... O, widzisz?
Aha.
Wyczaiłem beczkę. O, i druga na górze. To idę na, tu na górze, tu weź tu na dole.
Dobra. Z łuku tym razem, tak jak mówiłeś.
Możesz spróbować z łuku. Mi, mi jedna z łuku w ogóle nie, w ogóle nie chciała zejść. Za wysoko.
O, wypadło coś dziwnego.
O, dwie rzeczy jakieś wypadły.
Ej, e, coś utknęło. Rocket.
Co?
Rakieta.
<laughs> Haha, widzisz.
Receptura na rakietę. O, w dupę.
A ja mam lepsze buty.
Ale tu coś jeszcze wypadło. I się w trawie schowało.
Czy gorsze?
O, jest. A, to była moja strzała, okej.
<laughs> No właśnie, też tak zobaczyłem.
Okay. <laughs> Ty, no mogę rakiety robić.
Jeszcze rakietnica.
Tak? Rakiet... A.
O, widzę, widzę, widzę beczkę.
Ja widzę dwie beczki.
I dwie nawet, no.
Trzy. Ja już trzy beczki widziałem.
To ja dwie widzę.
No to...
Bierz tą po prawej. Biegnę do tamtej. A, tam są dwie.
No zniszcz się. Widzisz ta beczka? O, ta beczka akurat nie chce zejść z łuku. O, teraz zeszła. Banie trafiłem.
O, to na strzała.
Bo banie trafiłeś. O, metalowy haszet. Tam masz dwie, no nie?
Tak, tylko nie mogę znaleźć... Gdzieś tu worek upadł. O, podniosłem. Campfire. Jezu, co ty robisz?
Myślałem, że trafię. Zbieraj jeszcze, zbieraj.
Krew i lok.
Tu, tutaj może się tego dużo akurat respić. Trzeba tutaj trochę pobiegać.
No, no. Dum, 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 dum.
Zrób rakietę i wyrzuć gdzieś. A dużo jest...
Nie mam tyle materiałów nawet.
Dużo jest to rakieta potrzebne?
Już ci mówię. osiemdziesiąt metal fragmentów, to tak w miarę okej. O Jezu, dziesięć eksplozywców.
Oh damn.
I sto pięćdziesiąt gunpowdera. To też nie tak źle, ale...
Widzisz to?
Eksplozjw... O kuźwa, co to jest?
Ładne.
What the hell?
Kurde, robi... Jest już ciemno powoli. O, ha!
W czwartek jest wipe, więc...
Coś czułem. Ej. <laughs>
<laughs> Dobra, bierz.
e, I nie wiem, co... Ty to podniosłeś.
Coś wyrzuciłeś jeszcze. Nie, nie podniosłem.
A czekaj, bo... Coś muszę wyrzucić.
Dobra, ja wziąłem large medkit.
Dobra, to trzymaj go, bo ja już mam full...
Receptura. Masz czy nie?
Mam recepturę. Już full eku mam.
To wywaliłem.
Teraz gdzie my lecimy?
Dobra.
Dobra, teraz pójdziemy teraz rzeką w dół. Wszystko tutaj tą górę sprawdzimy, czy może nie ma jakiejś... Poczekuj.
Ty, ale ja chcę zobaczyć to, to miasto z bliska.
No to zaraz zejdziemy tam na dół właśnie, bo chcę, chcę iść w dół wzdłuż rzeki.
Dobra. Mhm.
Ej, kurde. Kurtyna. Ej, ja mam paliwo, chcesz? Low grid fuel.
<laughs> Nie.
Pojedziemy samochodem. To miasto fajnie wygląda.
Dobra.
Z tą, z tą górą na tle to fajnie się komponuje.
No.
O, za tymi krzakami mogą być czasami beczki.
Rozpaliłem ognicho na górze. Tu będzie beczka.
Jedna beczka, druga beczka.
Nie ma. Ale zarąbiście to wygląda.
Trawa.
O, stary.
O, rzeka. Teraz przez rzekę. Brawo. Ha! Dzięki. O kurde, jakie te.
Ej, to jest metalowe. O, stary.
Na pewno jedna osoba tego nie robi.
O, stary.
Jesteś za mną?
Nie, jestem przy... Słyszę kogoś, ale...
To ja jestem, tylko szukam tej strzałeczki. No dobra, tu. Tu jesteś, dobra, chodź.
No to ty. Wow. I to takie wow, wow.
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 O.
To jest, dokładnie.
<laughs> Ja pierniczę. Duże.
Mhm. To rzeka dopiero. Idziemy na Mount Everest?
Czyli?
No górę, no. Zimową.
No. Nie teraz. Teraz do domku ja muszę domek pokazać i mniej więcej skończymy odcinek.
Mm.
Może jeszcze coś tam porobię.
Nie. To się jest...
Chyba że się tepniemy. Daleko jesteśmy?
No, jesteśmy bardzo daleko.
To dawaj.
To ty się tepaj, ja to jeszcze biegnę sobie.
Okej. A, bo ty chcesz jeszcze poszukać.
Mhm.
Home, dom, dobra, lecę.
Gdzie są beczki? Ja tam z homa nie ustawiłem.
Aha. <laughs> To tepnij się do mnie jakby co.
No dobra, no jak każesz. Ale cię, ale ciebie fajnie na, na tej, na, na minimapie tak cię przyniosło, tak poleciałem.
Gdzie ja jestem? Gdzie jest dom? Tak? A, tu jest dom. Dobra, musiał się załadować.
Jezu.
No to od wczoraj zrobiliśmy tak trochę dużo.
Kto ukradł dom?
Kto ukradł dom, złodziej? No tu jest metalowe już. Mm, tak, to z zewnątrz wam zaraz pokażę.
Pokaż, e, pokaż jak można wejść do tego domu, no nie wszystkie skrytki i tak dalej.
Okej. <laughs>
Ja też chciałbym się dowiedzieć takich rzeczy na przykład.
Okay.
Kolejny łuk, w sumie mogę go dropnąć i nowy sobie.
Utknąłem. Ciemno tu troszkę. No, tak w miarę ładnie tu mamy.
W miarę.
Tutaj stopy. Tak, oczywiście kisia. A kogo? Rzeczka jakieś takie tam. Cześć, kisiu leżący. Aha, dobra, tego nie chcę, tego nie chcę. Wywal się. Dobrze. Co jeszcze? Hmm, co niech tak zostanie. Sobie podniesiemy metal. I okej. To się przyda, to się przyda. Mhm. To dorzućmy. I okej, co my tu mamy? Pokażę wam sposób, jak robić mięska. Wrzucacie tu cztery, tutaj drewno i wam wypada upieczone mięso. Patrzcie, osiem. Mm, dobra. Troszeczkę udało nam się uzbierać, nie, nie jakoś super dużo, ale w miarę. Jak na jeden dzień gry. E, tu jeszcze to odłożymy. To do śmieciów.
O, jakie to jest fajne miejsce.
Mhm.
O, siekierka. Dobra. Eee, jeszcze coś miałem zrobić. Aha. Nie tu. Tu. Tylko jeszcze muszę po jedną rzecz wskoczyć. To coś nazywa się młotkiem. Eee, building plant. Albo nie. To tylko młoteczek, młoteczek. Gdzie jest młoteczek? Tu jest młoteczek. Zróbmy z tego.
Młotek. Czyk.
Armored. Okej, wszystko ładnie. Mhm.
Jeśli chodzi o beczki, to, to chyba najłatwiej się szuka ten pustej powierzchni.
O, ktoś strzela.
No, tak jest.
Tak.
Pusta jest, większość beczek w ogóle widać z daleka. Muszę coś w ogóle wyrzucić, bo no, to już umiem, to nie muszę mieć tej receptury, w sumie to też.
Aha, już więcej nie ulepszę. I brak metalu, dobra.
Empty Tan of Tankan. Lol.
Tam, spoko.
Tankan of Kuna. Tuna.
Okej. No i tu sobie tak zakończymy już odcinek.
Nie.
Jeszcze może chwilkę.
Nie.
Coś jeszcze tu zrobię. E, tysiąc dziewięćset. Otwórz się. cztery tysiące, dobra. Tu włożę trzy tysiące. cztery i pół może. sześć i pół jest. Tu jest sześć i pół mniej więcej. Niech się robi. Ognicho można wyłączyć już. Mięska oczywiście zbieramy. Jeszcze, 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 dobra. Eee, to i to, dobra.
To na tych receptur na Stone Spira dropi.
No co ty?
No. Ciągle.
No. Eee, to tyle. Z mojej strony. Jest, nie mogę wskoczyć. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie znajomym, no i wyczekujcie kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że wam się podobało. Siemanko.
No cześć.